Siostra, wstawaj! Dzisiaj jest pierwszego grudnia. Och, no dobra. Może tylko opaskę i pójdziemy na śniadanie. Okej. O, dobra, możemy już iść. O, dzieci, już przyszliście, siadajcie. No, zjedzmy śniadanie i bierzemy się za wystrój domu. A gdzie jest tata? Pojechał po dekoracje świąteczne, bo dzisiaj jest pierwszego grudnia i trzeba trochę udekorować nasz domek. Uuu, ale fajnie! O, już zjedliście? Za chwilę przyjedzie tata z dekoracjami. Super. Dekoracje już przyjechały. Chcecie mi pomóc? O, tak! Kto pierwszy? Och, ja posprzątam po śniadaniu, a później do nich dołączę. O, ile śniegu napadało przez noc! Tego kupiłem też wam te wielkie sanie. Ale fajne! Pierwsza się na nich przejadę! Hehe! Ciągnij mnie! Och, no dobrze, ale najpierw przedstawię wam rzeczy, które kupiłem. Ale wielka choinka. No, musiałam zbierać ekipę, żeby mi ją postawili. Będziemy mieli super święta! Ale wielki dziadek do orzechów. Jego też wtaszczy ekipa? Och, ale się wywróciłem. Taki grubas ciężki. Wtaszczę go do domu. Tato, nie marnujmy miejsca w domu. Postawmy go może na dwór. Racja.
Och, ciężkie to. Ale pięknie wygląda. Prawda, dzieci? No, prawda. Co teraz bierzemy? Ach, uporałam się z bałaganem w kuchni. Mogę już wam pomagać. Piękny dziadek do orzechów. Jaka piękna choinka! Jak fajnie! Hmm, to co teraz? Och, ta choinka wygląda tutaj świetnie. Weźmy parę rzeczy stąd do naszego pokoju. No rację, ale będzie zabawa. Uff, ale ten anioł był ciężki. Ale pięknie wygląda w naszym pokoju. Teraz powieśmy te skarpety na prezenty. Hmm, dostanę lepszy niż ty. Oj, to już zobaczymy. O, już powieszone. Stawiłam choinkę. A wy, dziewczynki, co zrobiliście przez ten czas? My zanieśliśmy aniołka do swojego pokoju i powiesiliśmy świąteczne skarpety. O, to super. No to za co się teraz bierzemy? Stawmy tą latarnię gdzieś koło domu. Racja. Uff, już prawie. O, to wygląda świetnie. Teraz ją zapalmy. Pff. Wow! Ale piękny widok. Co zrobimy z tym? Stawmy to w łazience. Nie no, co ty, Sky? Moim zdaniem to dobry pomysł. No to naprawdę ładnie. No tak. Sky miała świetny pomysł. Były nam jeszcze takie rzeczy. Co teraz? Podłączymy to oto elektryczne ognisko do pieczenia kiełbasek i różnych rzeczy. Ustawiłem już na środku. Któregoś dnia możemy zrobić sobie tutaj ognisko tutaj. Zostawmy w salonie. Tam też przydadzą się jakieś dekoracje. Myślę, że wygląda ładnie. Teraz wracam do reszty dokończyć dekorowanie. O, a tą wstążkę uczepmy na dachu! O, będzie ciężko, ale to super pomysł. Myślę, że wygląda git. Teraz, mamo, pobawię się ze Sky trochę na dworze. Dobrze, dzieci. Hejka, już jestem. Elsie, hej! Jakie ładne dekoracje. Jeździmy sankami. Jupi! Ale fajnie! Bawmy się teraz akcesoriami do śniegu. Super. Fajna zabawa. Kapu, kapu. O, fajny zimowy spacerek. Ej, a kto tam? Czy to nie Bella, Jessie oraz jej siostra Sky?
He, trzeba im trochę podokuczać. Tu jestem fofową, więc zrobimy kulki ze śniegu i rozpoczniemy wielką bitwę. Nie wiem, jak tak nudno można się tam bawić. Super pomysł, no. Jak? Macie kulki? No, cały stos. Nawet pierwszy cel Bella. Trzy, dwa, jeden, start. Kto to był? Moja opaska. Co się dzieje? Teraz w Jessie, szybko! Au! A to ja rzucę w Sky. A nie trafiłaś i co? Le, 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 le. Nie, szybko robić kulki. A ptap to by co? Wywaliłam się o lód. Szybko wstawaj i róbcie kulki. Znowu wy! No pewnie. Ptap i lawina, wszystko wy! Ja też chcie, chciałyśmy się pobawić. Już się nie bawimy, więc jak chcecie, to możecie już iść. Na pewno sobie nie pójdziemy. Za, zażyczam wielką wojnę. Idź już do domu, to bitwa dorosłych. Mamo, hej tato, co oglądacie? Och, masz z nami obejrzeć, chodź no tu. O, ale fajne. Myślę, że możemy zaczynać, ale i tak wiemy, kto wygra. To rozpoczynamy bitwę, czy się cykacie? Nie no, rozpoczynamy. Dobra, to trzy, cztery, start! A, Lila mnie trafiła. Hehe, ma się ten rzut. No nie, muszę uciekać. Masz tajną broń, ja ich załatwię. Oka. Mamy właśnie takiego małego kotka. Bina, plan B. Czas start. E, nawet nie doleciała. Dobra, teraz full focus. Ała! No ptap, jak mogłaś? Czas na mój precyzyjny rzut. Ała, trafiła mnie. Została tylko jedna. Rzut! O nie, goni mnie, muszę nią trafić. Ona mnie trafiła. To jeszcze raz precyzja. O nie, przegraliśmy. Ha, wygrana. Dziewczyny, zwijamy się. Chodźmy do mnie na ciepłe kakao. Racja. Też muszę już iść. Paula. Jessie. Zobaczyć, co robią rodzice. No. Dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. Jeżeli chcecie więcej zimowych vlogów, to koniecznie subujcie i lajkujcie. Do zobaczenia. Cześć!